Hello.
Hej, z tej strony Maciek i Tata.
Hey, hello.
Dzisiaj retro test cukiereczki Middle Dynamit od Superpowera. No i stare petardy, bo z dwa tysiące czternastego roku, klasa F trzy. Półtora grama na sztukę, sześć sztuk właśnie w opakowaniu, czyli yy, tak to wygląda. A D R jeden trzy, U N zero trzydzieści trzy pięć. E, dziesięć dwieście osiem kod produktu. Instrukcja obsługi w języku polskim oraz w jakimś innym dziwnym, nie wiem. Certyfikat C, importer, Superpower, producent jakiś Pix, Young, Guang, Fireworks, nie wiem. A produkcja jaka? Nie napisali, nie wiem. E, no. Opakowanie dość ładne, takie czerwone. Aż jestem w szoku, że producent zaprojektował nawet tutaj, no w tamtych czasach, e, informacje tutaj na tej petardce tutaj, tutaj, tutaj. Szczegółowe.
One są jeszcze dostępne?
Nie.
Już nie.
Już dawno? <laughs> Kiedyś były.
Mhm.
Nawet tanie były. A teraz?
Zamiast sobie odłożyć do kolekcji, to ty kurde chcesz je wyszczelać, oszalałeś?
Oj tam.
Oj tam.
Takie właśnie zabyteczki. Zobaczymy sobie, jak to strzela, jak to strzelało, znaczy się. No.
No zobaczymy, jak strzela. Widzowie zobaczą, jak ktoś... Kiedyś się ludzie bawili, tak?
No.
No myśmy tego nie mieli okazji z tego strzelać, więc...
No są inne petardy od Rogera, takie Especial, coś na wzór właśnie tego. Tylko tam jest pięć sztuk w opakowaniu, w tym jednej szufladce, a tutaj jest sześć.
Sześć sztuk, no faktycznie, nie kłamczysz. Daj.
E, sobie odpalimy trzy sztuki, trzy sztuki właśnie sobie e, zostawię. Certyfikat półtora grama, tutaj nic nie ma, żadnych napisów. Ląd bardzo gruby, mega, dotknij sobie.
No bardzo, mega. No widziałem przecież, synu, no to, to jest konkretny ląd, tak?
No. <laughs>
Konkretny ląd.
No instrukcja obsługi, nie, tu nie ma instrukcji obsługi. No, no nie ma.
Jak nie ma? No opakowanie, no tym, a tu, tu, a.
Nie, to są informacje tylko.
Nie, no tu masz wszystko, no jest, widzisz.
No to są informacje, nie masz ten.
Importer, no nie ma. Instrukcja obsługi jest taka, że trzeba szybko odpalić, szybko uciekać i szybko, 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 szybko.
Instrukcję obsługi masz z tyłu opakowania.
Właśnie. Tu, jakby ktoś chciał zobaczyć, jest instrukcja obsługi, możecie sobie przybliżyć. Nie pokazuję Maćka. Kładziemy cukiereczek. I zobaczymy, co ten cukiereczek nam pokaże. Półtora grama Maciej powiada. Zobaczymy, co ten półtora gramowy cukiereczek nam pokaże. Wiesz co powiem, że może mieć półtora grama.
No.
Ładnie szczeliło.
Ładna, stara petarda.
Mhm. Klasa. Blond, blond ma naprawdę fajny. Podoba mi się. Grubaśki. Grubaśki lądzik. Zobaczymy, czy zrobi gniazdo dla ptaków, czy nie zrobi.
Hm.
Oj, oj.
No.
Szybko się pali strasznie. I, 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 i. No dość sporo.
No, jest okej.
W porównaniu do opakowania
No.
otwór dość spory. Jak na półtora, no to ma półtora grama.
No teraz. Zaczęło przylatywać. Hm.
Co?
Komary, no co?
Synku, poczuły, że przyjechała kolacja, więc co ty się dziwisz?
Mm.
Poczuły, że jest kolacja, więc
I ostatni test, garnek.
i, i
U.
jako tako.
Waga garnka, no w zaokrągleniu kilogram.
W zaokrągleniu kilogram.
Myślałem, że będzie lepiej.
Ja też myślałem, że poleci wyżej. No ale cóż, no poleciał jak poleciał.
Hm. Cóż.
My się cieszymy, że mieliśmy okazję to przetestować.
No.
Troszkę, trochę, troszkę to mówię. Jak ty mówisz, retrotest, tak?
No, retro test.
Raczej tego, jak Maciek mówi, to już nie ma, więc jeśli ktoś gdzieś spotka, może warto kupić.
Albo ktoś będzie mieć okazję skupić to.
Tak, albo sobie będzie miał okazję kupić, no to sami zdecydujecie, czy warto, czy nie.
No.
To byłoby na tyle. My się z wami żegnamy.
No.
Gorąco pozdrawiamy. Oglądajcie nas dalej. Do zobaczenia w następnych odcinkach.
Dokładnie tak. Hejo.